Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku Pokemon GO. Dzisiaj omówimy nowy system zdobywania Pokecoinów w Pokemon GO. Jessie i James pojawią się w grze, a także nowe galariańskie Pokemony, w tym Sirfetch'd w Pokemon GO. To i więcej w tym odcinku, oglądajcie do końca. Zacznijmy od nowego systemu Pokecoinów, który jest w tym momencie testowany w Australii, ponieważ jest najwięcej zamieszania wokół tego tematu, gdyż nie wszyscy zrozumieli, o co Nianticowi chodzi. Ponieważ, no nie dziwię się, Niantic dosyć chaotycznie komunikuje się w tej sprawie. Przede wszystkim Niantic zmniejszył ilość Pokecoinów, którą dostaniemy z gymów. I teraz uwaga, zanim tutaj złapiecie się za głowę i zaczniecie płakać, walić głową o ścianę i tak dalej. Póki co trwają testy nowego systemu zdobywania Pokecoinów w Australii. Zanim ten system wejdzie na całym świecie, prawdopodobnie zostanie on jeszcze dostosowany lub całkowicie zmieniony. Także póki co nie ma co rozpaczać, ale tłumaczę wam teraz, jak to będzie działać w tej fazie testowej w Australii. Otóż Niantic zmniejsza ilość zdobywanych Pokecoinów na gymach z 6 na godzinę do 2 na godzinę. I jest to trzykrotna zmiana w dół, także 3 razy mniej Pokecoinów z gymów. Także dlaczego ludzie cieszą się z tego systemu i im się podoba ta zaproponowana przez Niantic zmiana? Otóż z tego powodu, że nie do końca zrozumieli, co Niantic miał na myśli. <laughs> A miał na myśli wcale, wcale nie takie fajne rzeczy, naprawdę, wierzcie mi. Otóż Niantic dał nam taką dobrą wiadomość, że zwiększy nam limit dzienny Pokecoinów z 50 na 55. Przypominam, że jak ta gra wychodziła, to limit Pokecoinów dzienny z gymów wynosił 100. Potem Niantic obniżył nam to na 50 i teraz łaskawie podnosi na 55, ale, duże ale, obniża trzykrotnie właśnie ilość zdobywanych coinów z gymów, w zamian za to dając nam możliwość zdobywania coinów w inny sposób. Za ukończenie dziennych aktywności dostaniemy 5 coinów, natomiast wiele osób nie zrozumiało do końca tweeta Nianticu i myślą, że za każdą z tych aktywności dostaniemy 5 coinów. Tego nie wiem. Może jeszcze Niantic właśnie w taki sposób to rozwiąże, zmieni swoje zdanie i ostatecznie w takiej formie wejdzie to do gry, ale póki co, tak jak na ten moment Niantic chce to wprowadzić, dopiero po ukończeniu tych wszystkich zadań otrzymamy łącznie 5 coinów. Wśród tych zadań mamy takie rzeczy jak zrób Excellenta, ewoluuj Pokemona, zrób Greata, użyj Berry, zrób Snapshota, złap Pokemona, spower-upuj Pokemona, zrób Nice'a, stransferuj Pokemona, wygraj rajda. To jest łącznie 10 aktywności i gdyby rzeczywiście za każdą z nich miało być 5 Pokecoinów, no to byłoby całkiem spoko, ale nie, ponieważ Niantic tłumaczy i podkreśla na Twitterze, że dopiero po wykonaniu łącznie wszystkich tych 10 aktywności dostaniemy 5 Pokecoinów. I tutaj podkreślam, ponieważ wiem, że będą osoby w komentarzach, które będą się ze mną kłócić i tak dalej, więc tutaj podaję moje źródło. To jest oficjalny tweet Nianticu, Niantic Support. Trenerzy, podczas okresu testowego w Australii możesz otrzymać 5 Pokecoinów łącznie po ukończeniu wszystkich aktywności w ciągu dnia. Będziemy słuchać waszych opinii podczas testu i możliwe, że dostosujemy jeszcze ostateczne parametry, zanim wypuścimy globalnie nowy system. Łącznie 5 coinów po wykonaniu wszystkich tych 10.
<laughs> Zadań. Czyli no trochę beznadziejnie. Zresztą przeczytajmy sobie komentarze na Twitterze. To naprawdę nie jest 5 na jedno zadanie? Jesteście poważni? To jest niedorzeczne. Już teraz mogę wam powiedzieć nawet bez testu, że osłabienie gymów do 2 coinów na godzinę jest straszne. Będziesz musiał trzymać Pokemona ponad 25 godzin w gymie, żeby dostać 50 coinów. 5 łącznie za te wszystkie zadania, gdyby to było 5 łącznie, ale gymy nie zmieniłyby się, albo gdyby było 5 za każde zadanie, to ten nowy system byłby dobry. Ale w ten sposób proszę zastanówcie się podobnie. Tak jak widzimy, ludzie, którzy zrozumieli, jaki system Niantic proponuje, są źli. I bardzo chcą, żeby Niantic jednak zmienił zdanie i zaproponował inny system zdobywania Pokecoinów. Także tak jak widzicie, Niantic proponuje nowy system zdobywania Pokecoinów, to jest to, o czym ja mówiłem. Kilka odcinków wstecz, parę tygodni temu były przecieki w kodzie gry dotyczące zdobywania na przykład Pokecoinów z questów. Tutaj widzimy, że to będą niekoniecznie questy, tylko bardziej takie zadania. 10 zadań każdego dnia, łącznie jeśli wykonamy wszystkie, otrzymamy 5 Pokecoinów. No, brzmi to absurdalnie. Nie wiem, co dokładnie Niantic miał w głowie, wymyślając w ogóle coś takiego. Wydaje mi się, że tutaj chodzi o jakąś presję ze strony inwestorów czy rady nadzorczej Nianticu, żeby po prostu gra zaczęła zarabiać więcej pieniędzy, czyli żeby tak naprawdę dać ludziom mniej Pokecoinów, ale żeby to wyglądało dobrze dyplomatycznie, no to żeby powiedzieć im, że dajemy im więcej Pokecoinów. Jest taki piękny kraj w Europie na literkę P, gdzie na przykład politycy obniżyli o 1 punkt procentowy stawkę podatku dochodowego tym mniej zarabiającym, ale w tym samym czasie również zamrozili próg, przy którym się wpada w drugi próg podatkowy, gdzie już się płaci nie 17, a 32% podatku dochodowego, czyli tak naprawdę więcej będą teraz ściągać pieniędzy z podatków dochodowych, czyli tak naprawdę podwyższyli podatki, ale dzięki temu, że ten pierwszy próg obniżyli o ten symboliczny 1%, mogą mówić nam w telewizji, że hej, obniżyliśmy wam podatki. I wydaje mi się, że dokładnie tą samą sztuczkę chciał zastosować Niantic, czyli jednocześnie trzykrotnie obniżają nam pokecoiny zdobywane z gymów, a jednocześnie za dużą ilość zadań dziennie dają nam dodatkowe 5 pokecoinów. Czyli tak naprawdę myślę, że średnio, jeśli ten system wejdzie w takiej formie, to wszyscy będą średnio zdobywać mniej pokecoinów dziennie i w związku z tym będą więcej kupować pokecoinów za prawdziwe pieniądze, ale jako że Niantic teoretycznie podniósł nam limit o te 5 pokecoinów, to Niantic może mówić: hej, przecież my wam podnieśliśmy limit darmowych pokecoinów, zrobiliśmy coś dobrego dla was. Ale tak jak mówię, podkreślam jeszcze raz, zanim zaczniemy walić głową w ścianę i tutaj wypisywać wulgarne komentarze pod postami Nianticu po polsku. W ogóle Niantic zaczął pisać posty po polsku na Facebooku. Także zachęcam was też, żeby obserwować profil Pokemon Go na Facebooku i zostawiać łapki w górę oraz komentarze pod ich postami, które są w języku polskim, dlatego że to zwiększy szanse na to, że Niantic uzna Polskę za ważny region. Później wprowadzi może język polski w Pokemon Go, a jeśli już to zrobią, to potem będzie większa szansa na jakiś event w Polsce typu GoFest albo Safari Zone. Ale zanim zaczniecie tam wchodzić i pisać posty do Nianticu, wasz nowy system jest bez sensu, nienawidzę was. Poczekajmy, wypijmy kubek zimnej wody, zastanówmy się i poczekajmy właśnie, aż Niantic coś powie w sprawie tego systemu, bo w tym momencie już dużo negatywnych komentarzy zaczęło się pojawiać i na Twitterze, i na Facebooku, także Niantic w tym momencie już zdaje sobie sprawę, że reakcja społeczności jest bardzo negatywna na ten zaproponowany nowy system zarabiania Pokecoinów i jestem w kontakcie z Nianticiem i wiem, że oni już wiedzą i będą w tym momencie mieć nową naradę, gdzie będą jeszcze raz przedyskutowywać ten temat i pewnie za jakiś czas pojawi się jakieś obwieszczenie, że zmienili zdanie i troszkę jednak zmienią to bardziej na korzyść graczy. Teraz może coś przyjemniejszego i ciekawszego, czyli datamine najnowszej aktualizacji 0.175.0. Wymienię to w punktach w wielkim skrócie i może dodam po jeden, dwa zdania na każdy temat. Pierwsza rzecz znaleziona w kodzie gry. Jessie i James z zespołu R w kodzie gry. Póki co wśród NPC, NPC to jest po prostu jakaś postać, na przykład jak profesor Willow, tak? Możemy spotkać profesora Willowa w Pokémon Go i do kategorii NPC-ów dopisano również Jessie i James. Póki co tyle w kodzie gry, no ale sugeruję to, że będziemy mogli spotkać właśnie te postaci w Pokémon Go już za jakiś czas. Nowe galariańskie Pokémony dodane w kodzie gry i tutaj uwaga, nie tylko Obstagoon, Perrserker, o których mówiłem już parę odcinków wstecz, ale również, co ciekawe, Sirfetch'd. Sirfetch'd dodany w kodzie gry w Pokémon Go. Szok i niedowierzanie. Sirfetch'd jest bardzo ciekawym Pokémonem. Typ czysto walczący, wysoka bazowa statystyka ataku, także może być dosyć przydatny w Pokémon Go. Może w PvP, zobaczymy. Oraz widzimy również formę Shadow Sirfetch'da. Formy Shadow często są jeszcze bardziej przydatne w PvP, bo zadają więcej obrażeń. Także tutaj szykuje się jakaś niespodzianka, oprócz tych Pokémonów galariańskich, o których była wcześniej mowa. Czyżby również Sirfetch'd miał się pojawić w Pokémon Go? To jest bardzo ciekawe, bo obecnie Farfetch'd jest Pokémonem regionalnym w regionie Azji Wschodniej, Japonia, Korea, te okolice, a przecież Sirfetch'd właśnie ewoluuje z Farfetch'da, tyle że galariańskiego, także czy Farfetch'd przestanie być Pokémonem regionalnym, a może Farfetch'd galariański będzie do zdobycia dla wszystkich, a zwykły Farfetch'd kantoański będzie dalej regionalnym Pokémonem w Japonii? Tego nie wiem. To nad tym możemy się tylko zastanawiać. Nowe filtrowanie friendów, na przykład według rangi, według tego, komu możemy dać gifta, według lucky i według interakcji. To jest coś, o co gracze prosili, takie ułatwienie, żeby można było sortować również friendsów w te sposoby, także dobrze, że to się pojawia w kodzie gry. Możliwość sprawdzenia, czy friend jest online, czy nie. W tym momencie nie ma czegoś takiego w Pokémon Go, nie da się stwierdzić, kto na naszej liście friendów jest online, ma włączoną grę. No jeśli chcemy tych ludzi zapraszać na przykład na rajdy, to dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, czy oni w ogóle mają włączoną grę, także ta funkcjonalność jest konieczna, jeśli chcemy zrobić rajdy i zapraszanie friendów na rajdy w Pokémon Go. Zaproszenia na rajdy. Kolejna solidna porcja kodu gry dotycząca zaproszeń friendów na rajdy, także wydaje mi się, że już coraz bardziej materializuje się ta funkcjonalność i powiem szczerze, ja już nie mogę się na nią doczekać. Nowe update'y w sklepie będą prawdopodobnie darmowe boksy zamiast boksów za jednego coina w przyszłości. Takie drobne dostosowanie, no ale są ludzie, którzy nie mają nawet tego jednego Pokecoina. <laughs> Wiem, bo pisały do mnie takie osoby, Kushi, co mam zrobić, jak nie mam nawet jednego Pokecoina. Nie wiem, no iść do gyma, wstawić Pokemona na chwilę, albo kupić po prostu Pokecoiny. Niantic dodaje kod gry dotyczący zbierania jakiegoś rodzaju naklejek. Jest też w kodzie gry możliwość kupowania tych naklejek za prawdziwe pieniądze. Będziemy zbierać jakieś naklejki w Pokemon GO. Nie brzmi jakoś bardzo ekscytująco, no ale okej. I reszta tutaj zmian w kodzie gry jest mało znacząca. Także tak to wygląda. Dzisiejszy dzień pod znakiem Sirfetch'da w Pokemon GO, Jessie i Jamesa w Pokemon GO oraz bardzo kontrowersyjnych potencjalnych zmian w systemie zdobywania Pokecoinów. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym wszystkim. Na ten moment to jest tyle. Zostawcie łapkę w górę, żeby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby osób i widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokemonów. Trzymajcie się. Na razie.